Hej kochani, ja jestem Ola, jest dziś ze mną Krystian.
Hej, cześć, witajcie.
Gramy w Roblox Cursed Islands! Jej! <laughs> Uuu, latają za mną jakieś płomyki, nie wiem, założyłam sobie.
Uuu! O, mogę się... Gdzie, gdzie ty jesteś? Idę, idę, idę.
No tu jestem.
Patrz.
O, chcę kichnąć.
Uuu! Gramy. O! Koniec akurat. A!
Przepraszam bardzo.
Ciu! To strzały.
Ja tylko jeszcze na szybko bym chciała, chcę sobie slota kupić, tak? Proszę, okej.
Tak czy nie?
O, muszą wokół mnie nuby latać, bo...
O kurde, jakie nuby. Ja nie chcę z nubami.
Widzisz?
Nie, ja, ja sobie idę od nubów.
A wokół...
O nie!
A!
Zaczęło się.
No to życzę powodzenia.
Życzę powodzenia, tak samo. Gratuluję, gratuluję, życzę powodzenia.
Wcześniej też była ta animacja, że tak wstajemy?
Idę do ciebie. Tak.
O, cześć.
Dobra, jestem. O, uważaj.
Hello.
O, ktoś umarł. O, macki. A, bo ktoś tam umarł. To ktoś ma jajko.
Łomatko.
Ktoś tam ma kartofla.
Widzę!
Uważaj.
Widzę.
Ktoś tam ma kartofla. Uciekaj, Ola, od kartofla.
Uciekam, uciekam!
To, to jest kartoflana dziewczyna.
A, ona wybuchła.
Umarła, nieważne.
Dobra, to ja wracam. A, nie wrócę do siebie. Dobra, jestem u kogoś.
Nie wracaj do siebie. Nie, nie, nie dasz rady raczej.
No wiem. O, to jest teleport?
Okej, nic się nie stało w pobliżu. Tak, to jest teleport na jakąś wyspę.
A, to nie, nie, to jest teleport na wyspę obok, więc nie.
Nie, to jest na jaką... To nie jest na którąś konkretną. To cię na randomową wysyła, Olu.
Ale, ale to ja widziałam, gdzie dziewczynę przeteleportowało, więc...
Nie, to każdego inaczej.
Aha, no dobra, bo tam widzę, w czwórkę siedzicie na jednej.
Może ci, mo, może cię teleport... Może cię teleportować na tą samą, ale nie musi. O, kosy się obok pojawiły. Ej, a myślisz, że byłbym bardzo złym człowiekiem, gdybym zaczął teraz ciachać ludzi? Patrz.
Tak. <laughs> Jesteś najgorszy. Tylko będziesz musiał uciec. Krystian, musisz wskoczyć szybko na jakąś wyspę.
Ja ich tam pogoniłem.
<laughs>
No, żeby sobie nie myśleli.
Tylko teraz do mnie nie wskakuj. Halo, moje, moje nuby mnie obronią.
O! Papa! O! Nie obronią cię.
Obronią.
Nie obronią cię. Idę rozbić mu to szkło.
Właśnie...
Co jest z tym szkłem?
Hmm. Dobra.
O, pękło, dobra.
<laughs>
Nice.
Masz jeszcze ten miecz?
Mam.
Nie, proszę. O!
O.
<laughs> Ups.
Nie mogę go użyć jeszcze.
Nie, to nie używaj go.
Okej, dobra, to go nie używam.
Okej.
Dobra, to gdzie dalej? Gdzieś na środek? Może?
Tak, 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 chodźmy, bo tam jest więcej wysepek dookoła. Tutaj mamy dostęp do aż trzech.
Dobra, ja, ja tu jest, ja tu sobie stanę, w tym miejscu, o.
Dobrze, to sobie stań w tym miejscu. No ja sobie w tym miejscu stanę.
Nie, mo nie, nie mogę tego miecza użyć, ja bym ich po, po, powycinał trochę.
Mówisz?
Ja nie mogę. Tak.
O!
O, macki obok.
<laughs>
Mamy dwa więzienia i kilka wysepek, widzę.
A, rzeczywiście, myślałam, że tylko jedne są te kraty.
Dobra.
A tu są dwie.
Nie.
Nie, ja tu zostaję, ja tu zostaję.
A, tu jest, tu jest więcej. Ja idę sobie tu.
A ja tu zostanę.
O.
Ja się nie ruszam.
Ja myślę, że to będzie dobre. Tak?
Tak.
Dobra.
Uwaga. O, teleporty, powyrzucało ich.
<laughs> O, wulkan.
Okej, niech będzie w takim razie. Gdzie wulkan? O!
O!
Leciał, leciało do ciebie. Dobra, ja idę sobie dalej od wulkanu, mi się to nie podoba. O nie!
<laughs> Właśnie chciałam tak powiedzieć, że chyba do ciebie leci.
Dobra, do, dołą-, dołączyłem z powrotem, udało mi się.
Jak?
No teraz jest coś takiego, że możesz dołączać.
O!
O, wulkan zabiera, dobra.
Dobrze, całe szczęście.
Uuu.
Ty jesteś w ogóle na mojej wyspie.
Możesz jeszcze... Tak? Nie wiem.
Mhm, ja wiem.
Nie wiem. A, możliwe. E, mówię, teraz jest tak, jak zostanie kilka osób, ale jeśli zostaną na przykład trzy do końca, czy coś takiego, mi się z-, zbagował ten licznik, nie widzę ile czasu do końca. O, teraz widzę, bo się zbagował na początku. No i w pewnym momencie jeszcze możesz dołączyć, a później już nie.
Dobra. <laughs> Okej. Co to jest? Nie! <laughs> Nie! Nie. Spaliłam się.
Nie.
Nie. Ja pierwszy raz to widzę, co to jest.
Nie. To jest U F O. Możesz kogoś trzymać i to zadaje wtedy obrażenia. O, wygrałem. <laughs> To jak go trzymasz, to zadaje obrażenia, a możesz go też wrzucić do wody w trakcie trwającej rundy.
Okej.
I, i wtedy ginie od razu.
Dobra, nieźle. E, chciałabym sobie jakąś kupić e, skrzynię za sto robuxów, więc sobie ją kupię.
Więc wygrałem dla nas, Olu. Dobra, kup sobie. Patrz, tu masz na przykład te statki, możesz ich używać, sobie podpisać pod jakiś slot. O, już nie.
No nie, chciałam ją otworzyć! Urgh, nie udało się.
Nie udało się. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tam jesteś. Dobra, biegnę do ciebie.
E, nie, to się spotkajmy tu. Tu. No i...
Okej, dobra. Trzy sekundy.
Jak ja mam tą skrzynię teraz otworzyć?
Patrz, wszyscy, wszyscy. O, umarła. Nie wiem, czy może jeszcze, czy nie.
Jak ja mam tą sk- Ja ją kupiłam, ja ją muszę jakąś, jakoś otworzyć. Nie, nie.
No to na prawo masz skrzynki i paczki. Kała i Klaudia, nie zrzuć mnie.
No i ja...
Dobra, idę tu.
A, nie, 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 proszę mnie nie... Dobra, nie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Albo idę do ciebie.
Możesz ich potrolować. Pozwalam.
Mieczem?
N- nie.
Ich.
Nie, nie, bądź... <laughs>
Pani Kała i Klaudio, proszę tak nie robić. Nie podoba mi się to.
O nie, Krystian, bo to jest szkło! Krystian? Nie skacz.
Spoko.
No nie, to jest zero zabawy, jak wszystkich wyeliminujesz teraz. Bo ja nie wiem na...
Ja tylko ich obijam. O!
Ja nie wiem...
<laughs> Wszyscy się porozsypywali, jak uciekali.
Ja nie wiem, na czyjej wyspie my jesteśmy i kiedy ją zabierze.
<laughs> Nie musisz wiedzieć. Tutaj nie ma jakby... Nie, nie, nie musisz wiedzieć, czyja wyspa jest. Gościu ma jajko, uważaj, uciekaj, Ola. Dobra, nieważne, rozsypał się.
Aaaa!
Gościu miał jajko i się chciał rozsypać o ciebie.
Dobra.
Ale spoko. Powstrzymany. E, tam dziewczyna jest na szkle, widzę, a tam jest jeszcze jeden w tym. Dobra, a spokojnie, Ola, okej?
Okej.
Teraz ta trampolina tak działa, ale nie działa, nie? Widzisz, patrz, mogę się odbić raz. Ale to tyle w sumie.
No wiem, wiem, wiem. Ja sobie tu zostanę na razie.
E, muszę uciec. E, dobra, udało mi się.
<laughs> Widziałam, jak tak ledwo, ledwo zdążyłeś.
Uh! Próbowałem zniszczyć. O!
Nie, zostaw.
Chcesz? Chodź, chodź ty weź, chodź ty weź, szybko, tylko musisz szybko pobiec.
Dobra, no woda musi zniknąć.
Dawaj, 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 dawaj. Biegnij, łap sobie.
Biegnę.
Łap sobie, wsiadaj, musisz wskoczyć do środka jakby.
Dobra. O nie! O, tak. O nie!
Dobra, i teraz do góry cię podniesie.
Nie, wyś...
Wsiadaj, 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 wsiadaj. Dobra, i samo cię podniesie, czekaj. I lewy to złapią, złapią i do wody. Ty musisz trzymać. Musisz do niej podlecieć. O, i poszedć do przodu i puść ją.
He.
O, nie, nie puściłaś jej.
No jak to nie?
No puściłaś ją za szybko, musisz od, odlecieć z nią trochę. Możesz ją złapać i trzymać w tym też. No musisz nad nią nadlecieć, Ola, nie, nie lecisz nad nią.
Nie. O Boże, ale to jest ciężkie.
No, no takie jest. Tylko stój nad wyspą sobie, bo to też jakiś czas tam ma. Puść, puść ją już. Do... O!
Tak! <laughs>
Jak możesz zrobić rejoin, to zrób rejoin.
Nie, nie widzę tego nigdzie, więc...
Dlatego chciałem powiedzieć, żebyś nad wyspę jakąś poleciała, bo to jest tylko jedną turę.
Dobra, dobra, chciałam się pobawić, okej? <laughs>
<laughs> Nie no, udało ci się jak najbardziej, nie?
Chciałam się pobawić po prostu. Dobra, chciałabym wiedzieć...
Ja się zastanawiam, czemu nie mogę tego szkła rozwalić.
A ja bym chciała wiedzieć, co z tą moją
No.
skrzynką, bo ją... Aha, tu, tu mogę ją otworzyć. Którą bym chciała, tą po środku.
Nie wiem, którą byś mogła chcieć. O nie!
No i otworzyłam i przepraszam, co dostałam.
Dobra. Czas ucieczki. Czas ucieczki. Kosy, barbarosy. Tam jest jakiś ostatni gościu.
Hmm.
Sobie tu poczekam. Ola, ja wygram dla nas, ok?
Dobrze, wygraj dla nas.
Postaram się przynajmniej. Dobrze? Bo to jest Ma- Matix dwa zero jeden zero dwa osiem i mam nadzieję, że uda mi się z nim wygrać.
Tak.
Więc no. Może wulkan się u niego pojawi? O nie, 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 nie! U mnie się zrobił lód. Jezu.
Ja nie rozumiem, jak te skrzynki działają.
Uh. One różnie działają. Czasami dziwnie.
Ale tak jakby je otwieram i niekoniecznie coś z nich dostaję, wiesz? No, otwier- no otwieram tych, tych skrzynek, a co mi tam...
Mówisz? Dobra. Uważaj, trzy sekundy, Ola, do kolejnego. Co się teraz stanie?
O, bo ja to pomijałam. Dobra.
O, kolejna wyspa zjedzona. Ola, kolejna wyspa zjedzona. O, u niego się pali.
Dobrze. Uuu. Teraz mogę takie og- ognie mieć.
No. Ile szkła tam jest do zbijania. Umrzyj, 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 umrzyj. A, nie udało mu się umrzeć. A. Myślałem, że umrze.
Um, dobra, ja się tu już pobawiłam. Teraz prawdziwy ogień ode mnie leci, więc...
Prawdziwy ogień?
Tak.
Co wy tam robicie na tym spawnie?
Właśnie, właśnie zastanawiam się, czemu dwie dziewczyny tutaj tak lewitują i też bym tak chciała.
Mówisz?
Tak. Tu są jakieś autka.
O, jest, jestem V I P-em. Dzień dobry. Nie, nie masz za mną nie chodzić, halo.
Tara, tara, ta, tarara.
A ty jesteś niedobry, Krystian.
<laughs> Wygrałem. <laughs> Wygrałem dla nas, Ola.
Dziękuję. Dobra, otworzę sobie szy- Ja właśnie otwieram skrzyneczki.
Proszę bardzo. O, dostałem nową skrzynkę. Open. Gdzie jest moja skrzynka? Unlock. Środkowa. Dobra.
A ja też staram się środkowo.
Dostałem... O, dostałem ogień, jakbym chciał, wiesz?
Ja mam taki ogień, pewnie dostałeś ten sam co ja. <laughs>
Nie wiem, nie wiem, bo mi... Teraz już mi przełączyło. O, idę do ciebie. Ech.
Krystian, nie, nie, nie. Tu idziemy. Tu, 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 tu.
Halo. A nie zdążyłem. Dobra, trudno.
Trudno.
Mi- minęło trochę.
Słuchaj, musisz się postarać, bo to będzie nasza ostatnia runda, Krystian.
Dobra. Dobra. Czekaj, bo ja mogę chyba jeszcze wybrać drugi ogień. O, mam taki ogień jeszcze. Ja mam trzy ognie teraz założone, Ola.
O Boże, a ja...
O nie! Y wyjąłem, wyjąłem kosę, ale to się nie przejmuj.
Co?
<laughs>
Ale... A! Chowaj ją, chowaj, chowaj.
Roz... Rozsypali się.
A ja mogę też... Wiesz co, kupię jeszcze raz i sprawdzę, czy mogę dwa założyć. <gasps> O! Też mi migają tak jak tobie. Zobacz.
Nieźle, co?
No. O, dobra, idę tu do ciebie, masz rację, to jest lepszy pomysł.
Zapraszam, zapraszam.
Za mną jeszcze, wiesz, nuby latają, więc one mi dodają otuchy na pewno. <laughs>
Jasne, nie ma problemu. O kurde. To nieźle.
No, nie możesz zabić, przepraszam. Ja myślałam, że ja jestem twoją fanką numer jeden, halo.
Ty, a ty jesteś?
Tak, jestem liderem wśród fanów.
Czemu te szkła nie działają? Coś się zepsuło z tymi szkłami. Dobra, ja spadam. Uh, cześć.
Siu. A ty masz jeszcze taki...
Ja tam nie lubię przy szkle się... O!
Ty masz jeszcze taki ogień na dole, ale nie, takiego bym nie chciała.
No ja tam też taki ogień mam na dole, widzisz. Takie koło.
No o tym mówię. <laughs> Ja nie mam takiego.
Ola, Ola, Ola jest ten. Ola jest... O Jezus.
Ups.
Ten gościu teraz będzie na tym siedział.
Mam nadzieję, że spadnie tak jak ja. O! O, <laughs> wypadł z tego!
O!
Nie, woda!
Da się do tego... Nie, teraz się nie da do tego wskoczyć.
Um, nie wiem, co się dzieje tutaj. U mnie.
O nie! Prawie wyskoczyłem.
Aha, to jest szkło.
Hehe! Hehe, gościu! Normalnie.
O, <laughs> kogoś porwałeś.
O nie, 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 nie!
<laughs> Na szkle jesteś, pamiętaj.
<laughs> Było blisko. Było blisko. O, mam trampolinkę.
Miecz! Za tobą miecz!
A tam ktoś ma jajko.
Miecz za tobą!
Gdzie miecz?
Co, mam iść po miecz?
No.
Mam go!
O nie, wybuchła mnie!
Ech. Dobra.
Dobra, dołączyłam jeszcze raz, więc <laughs> tym razem mi pokazał.
Hi, hi.
Tam ktoś jeszcze ma miecz.
Boi!
Czeka na ciebie.
Boi!
O, walka na miecze! Ty, bo zaraz woda się zacznie. <laughs> O nie!
O nie, ja już nie mam miecza. Mam!
Masz!
Jest, pociąłem go dla ciebie, Ola, obroniłem cię.
Dziękuję.
Tylko uciekaj, musi, musisz uciekać od tamtego jeszcze, bo ma jajo.
Widzę, że ma jajo. Ale on stoi w miejscu, więc zero zabawy. <laughs> Krystian.
Dobra, finał jest między nami, Ola.
O nie! No dobra, ale nie możesz miecza używać.
<laughs> Ja mam mniej zdrowia, żebyś miała więcej szans, jakby co. O, ja mam teleport. A ty masz palące się...
<laughs> Super.
No. Palące się coś.
A!
Ja sobie tu zostaję.
A!
<laughs> Masz teraz skakanie, proszę bardzo, żeby nie było za łatwo.
Dobra. Easy. A!
O! Zaraz ci przypali nogi. Będziesz miała. Ja sobie poczekam.
Nie. Ja dam radę.
O nie.
O nie, <laughs> Krystian!
<laughs>
Jesteś najgorszy.
Nie spodziewałaś się tego, co?
Jesteś... Nie, nie spodziewałam się. Jesteś po prostu zły. Jesteś zły.
Nie spodziewałaś się, że ci jajo podrzucę i ucieknę. Ale wiesz co? Dziwne było, bo strasznie szybko to jajko się wysadziło, bo ja zdążyłem dostać, dałem ci i od razu wybuchło.
Nie, nie wybuchło. Ja po prostu skoczyłam na ogień.
A, dobra, dobra, to wszystko rozumiem.
No niestety te, tej rundy już nie będziemy grali, to, to będzie koniec tego odcinka, więc ja bardzo... O, widzę, tańczę tam z tyłu z tobą, widzisz, na podium. <laughs>
No.
Ja dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się do następnego, no i pa pa!
Pa, pa!